Z kim poprowadziłbym trening? Enzo Maresca czy Graham Potter?
Enzo.
Enzo Maresca czy Fabian Hürzeler?
Fabian Hürzeler.
Fabian Hürzeler czy Oliver Glasner?
Fabian Hürzeler.
Fabian Hürzeler czy David Moyes?
<laughs> Hürzeler.
Fabian Hürzeler czy Andoni Iraola?
Andoni Iraola.
Andoni Iraola czy Unai Emery?
Andoni Iraola.
Andoni Iraola czy Marco Silva?
Nie no, Andoni Iraola.
Andoni Iraola czy Eddie Howe?
Andoni Iraola.
Andoni Iraola czy Thomas Frank?
Daleko zabrnęliśmy. Dalej Iraola.
Andoni Iraola czy Ruben Amorim?
<laughs> Łatwizna Iraola.
Andoni Iraola czy Mikel Arteta?
Iraola, dziękuję.
<laughs> Andoni Iraola czy Arne Slot?
<laughs> Arne Slot.
Arne Slot czy Pep Guardiola?
Arne Slot.